Jako pierwsze graby idealne na formowane, cięte żywopłoty. Graby w naszym kraju zyskały na popularności z dworskich i pałacowych założeń ogrodowych, dlatego są uważane za najbardziej szlachetne rośliny żywopłotowe. Rosną bardzo szybko, lubią cięcie, dzięki czemu mocno się zagęszczają. Grab pospolity jest średnio wymagający w uprawie. Najlepiej rośnie na glebie o P H zasadowym. Jest bardzo wytrzymały na silne i długotrwające mrozy. Jest bardzo tolerancyjny, jeżeli chodzi o wilgotność gleby. Preferuje gleby żyzne, ale również podłoże wapienne, gliniasto-piaszczyste oraz suche nie są mu straszne. Kolejną bardzo ciekawą żywopłotową rośliną jest ligustr pospolity. Swoim ulistnieniem przypomina trochę bukszpan. Rośnie bardzo szybko, uwielbia cięcie, wtedy mocno się zagęszcza i tworzy nam zwarty ekran zielonych liści. Potrafi być półzimozielony, czyli zimą trzymać liście na gałęziach. Ma małe wymagania glebowe, ale najlepiej rośnie na żyznej i przepuszczalnej, na stanowisku słonecznym. Kwitnie w czerwcu i lipcu, wytwarzając kremowe oraz białe kwiaty. Idealnie nadaje się na średniej wysokości, jak i wysokie żywopłoty do dwóch do trzech metrów, bo taka jest jego docelowa wysokość, do której dorasta. Morwa biała jest bardzo ciekawym drzewem, które możemy posadzić w formie żywopłotowej. Lubi cięcie, ale oprócz tego, że ma bardzo ładne, ciekawe ulistnienie i rzadko spotykane, to możemy również spodziewać się pysznych owoców. Robiąc żywopłot z morwy, łączymy przyjemne z pożytecznym, czyli to, co lubię. Warto ją posadzić w ciepłym, jasnym, osłoniętym od wiatrów miejscu, dzięki czemu ochronimy ją przed przymrozkami, co zapewni nam owocowanie w następnym roku. Należy dla niej przeznaczyć umiarkowanie żyzną, przepuszczalną i niezbyt wilgotną glebę o obojętnym odczynie. Roślina to bardzo dobrze znosi przesuszenie i nie jest podatna na choroby i szkodniki. Kolejną bardzo ciekawą i oryginalną rośliną żywopłotową jest tawlina jarzębolistna. Idealnie się sprawdzi na cięte, formowane żywopłoty, ale również takie naturalistyczne, luźne i zwiewne. Rośnie bardzo szybko i jest rośliną ekspansywną, dlatego trzeba jej zapewnić dużo miejsca. Jest mało wymagająca i łatwa w uprawie. Doskonale znosi zanieczyszczenia miejskie, niskie i wysokie temperatury oraz przejściowe susze. Preferuje stanowiska słoneczne oraz żyzne, umiarkowanie wilgotne, ale urośnie również w półcieniu oraz słabszej glebie. Jest mało podatna na wszelkie choroby czy szkodniki. By połączyć przyjemne z pożytecznym, możemy również posadzić krzewy owocowe, jak na przykład porzeczka. Oprócz tego, że ma dosyć ładne liście, miododajne kwiaty, to wytwarza przepyszne owoce. Porzeczki niezależnie od odmiany mają bardzo podobne, zbliżone wymagania. Tolerują praktycznie każdy rodzaj podłoża oprócz gleb wapiennych oraz bardzo ciężkich. Stanowisko słoneczne, ciepłe i osłonięte od wiatrów, by mieć jak najwięcej owoców. Jeżeli nie zależy nam na owocach, to śmiało możemy ją posadzić wzdłuż ogrodzenia. Rośnie bardzo szybko, dzięki czemu w bardzo krótkim czasie uzyskamy efekt żywego płotu. Za tydzień kolejna część, kolejne rośliny liściaste idealne na żywopłoty.